Cześć, dzisiaj na kanale Board Game Land witam Was Tomek, a opowiadać będziemy dla Was o grze QUEENZ, której jednym z projektantów jest Bruno Cathala, autor takich gier jak Abyss, Siedem Cudów Świata Pojedynek czy Kingdomino.
I Piotr,
W grze QUEENZ naszym celem będzie ułożenie ogrodu, na którym będziemy układać żetony kwiatów. Ogrody mają, będziemy, ogród będziemy układać z takich elementów, nazwałbym to puzzlami.
które mają przeróżne kształty. Wybraliśmy je do gry sobie losowo wcześniej. Pięć takich ogrodów znajduje się tutaj, takich elementów ogrodowych znajduje się w naszej puli.
One będą się uzupełniały w momencie, kiedy skończy się dana tura, czyli nasz bartnik zrobi pełne okrążenie na y, trasie, lub w momencie, kiedy któryś z graczy dobierze ostatni y, element, który pozostaje w danej puli.
Nasz bartnik.
W momencie, kiedy dana osoba dobierze ostatni, zdobywa jeden dodatkowy victory point i dokładamy pięć nowych elementów ogrodu.
To jest nasza plansza zwycięstwa z punktami zwycięstwa, po której poruszamy się w trakcie gry, układając nasze układy kwiatowe w naszym ogrodzie lub za właśnie takie zebranie ostatniego elementu ogrodu, tudzież za inne kombinacje, które po drodze Wam wytłumaczymy.
Przygotowanie do gry wygląda następująco. Każdy z graczy dostanie taką planszę, na której będzie układał kwiaty. Ma określony swój żeton, czyli każdy z graczy będzie miał inny żeton, żeby można było go rozpoznać na torze punktowym, oraz miejsca, w których będziemy układać baryłki z miodem. Zaraz Wam powiem, w jaki sposób będziemy je tutaj umieszczać. W momencie, kiedy mamy już swoją planszę, mamy swój żeton, dobieramy trzy żetony, trzy ule, z których będziemy próbować zdobywać punkty, oraz pięć baryłek na miód, każda w jednym z pięciu kolorów, czyli czerwony, różowy, niebieski, żółty i biały. I te kolory też za sekundę wytłumaczymy.
Za te, za te zebranie wszystkich, e, wszystkich baryłek e, z miodem w każdym kolorze otrzymujemy bonusowe punkty zwycięstwa.
W każdym kolorze, jednej w każdym kolorze.
Pierwsza osoba, która zgromadzi te punkty, dostaje dziesięć, kolejna osoba dostaje sześć. No i jeżeli by grało tutaj cztery osoby, to, to on...
Maksymalnie cztery osoby, to ostatnia osoba dostanie cztery punkty.
Tak jest.
Ok. W momencie, kiedy każdy z graczy ma już swoje elementy, przygotowujemy planszę. Planszę przygotujemy, rozkładając na niej różnokolorowe kwiaty na polach, które można zauważyć, to takie jak liście. Na tych polach wkładamy żetony z kwiatami.
Losowo oczywiście. Nie podglądamy, nie układamy ich w specjalny sposób.
Ok, mamy rozłożone kwiaty. Następnie w swojej turze aktywny gracz może z rzędu, w którym stoi nasz bartnik, dobrać trzy, maksymalnie do trzech różnych kolorów kwiatów, czyli na przykład różowy, biały i niebieski, lub dwa kwiaty, dwa żetony tego samego koloru, czyli na przykład dwa białe. Oraz jeżeli bartnik stałby w linii, w której znajdują się żetony, na których są pszczoły, może dobrać jeden żeton z pszczołami na nich. Na żetonach występuje od jednej do trzech pszczół, z czego jeżeli jest jedna, to jest królowa, jest duża pszczoła i ona ma dodatkową umiejętność. W momencie, kiedy będziemy ją mieli już u siebie na tej planszy, będziemy mieli wyłożyć ją do ogrodu, a zakładamy, że mamy już jakieś żetony w ogrodzie. Królowa ma taką zdolność, że możemy zamienić jeden z żetonów, który jest już na, w naszym ogrodzie, na żeton królowej i w ten sposób dołożyć ją sobie do koloru, dołożyć ją do ula, o czym zaraz wspomnę, yy, i starać się zdobywać punkty za nią. Oraz oczywiście można ją dołożyć na puste pole, wtedy nie wykorzystując tej specjalnej zdolności.
Ul daje nam możliwość zdobycia dodatkowych punktów pod koniec gry. W momencie, kiedy zdobędziemy sobie tutaj, ułożymy jakiś ogród i, ma, i mamy sporo miejsca, sporo pól, na których leżą żetony z pszczołami. Kładąc taki ul w środku, na koniec gry liczymy dodatkowy punkt zwycięstwa za każdą pszczołę znajdującą się na kwiatku. Czyli jeżeli jest królowa, to jest jeden punkcik, jeżeli są dwie mniejsze pszczoły, to są dwa punkciki i jeżeli mamy trzy pszczoły, to trzy punkciki.
To trzy punkty.
Jeżeli na przykład mielibyśmy dodatkowo ul postawiony tutaj, w tym miejscu, czyli dostalibyśmy punkty za każdą pszczołę znajdującą się wokół tego ula oraz za każdą pszczołę znajdującą się wokół tego ula.
Czyli część naszych pszczół może punktować dwa razy, ponieważ będzie przyleżało, przylegało do e, dwóch różnych uli lub trzech różnych uli. Taka sytuacja też może mieć miejsce.
No <laughs> trochę namiksujemy, żeby nam nie było za łatwo.
Ok, wrócimy te elementy ogrodu.
Aczkolwiek należy losować, loso, losować te żetony, nie układać sobie ich. Nasz bartnik wraca na start. Nasze ogrody wracają do puli. Mamy przed sobą baryłki, mamy przed sobą ule.
Dokładnie tak.
I rozpoczynamy turę od pierwszego gracza, który...
W dowolny sposób możemy wybrać do pierwszego gracza.
Tak jest. I pierwszy gracz wykon...
Będzie dobierał jako pierwszy kwiaty, ale osoba przed pierwszym graczem, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, jeżeli gramy na dwie osoby, to wiadomo, że jeżeli ja będę pierwszym graczem, to Piotr może naszego bartnika ustawić w dowolnym rzędzie w danym linii, tak aby wybrać startowy rząd, który rozpocznie, rozpocznie grę.
Dla pierwszego gracza.
Czyli mamy sześć dostępnych pól, na jednym z tych pól Piotr może ustawić bartnika i wtedy wiadomo, że ja z tego rzędu mogę dobierać kwiaty do swojego zbioru.
No ja w takim razie wybiorę drugie pole dla Tomka.
A ja dobiorę trzy różne kwiaty. W momencie, kiedy dobieram kwiaty, bartnik przemieszcza się o tyle pól, ile tych kwiatów dobrałem. Czyli tak jak teraz dobrałem trzy kwiaty, bartnik przesunie się o trzy pola i to będzie rząd, z którego Piotr może wybierać swoje kwiaty.
Ja ponownie wybiorę trzy różne kwiaty. W związku z czym nasz bartnik poruszy się o trzy pola i w tym momencie przechodzimy na
Ok. Raz, dwa, trzy. Pionowe dla mnie i dla Ciebie też pionowe w sumie.
tak, kolejną ścianę po prostu naszej, naszej planszy i w związku z tym teraz w tej linii będziemy wybierać kwiaty.
Tak. W momencie, kiedy zdarzyłaby się sytuacja, że bartnik wejdzie na linię, w której nie ma kwiatów, automatycznie osoba, która jest aktywnym graczem, dostaje jeden punkt oraz uzupełnia kwiaty w danej linii. Ja wybiorę sobie ten kwiat z pszczołami i przesunę o jeden.
Ja sobie wybiorę kolejny raz potrójnie,
Raz, dwa, trzy.
dzięki czemu w następnej turze będę mógł wybrać jeden z elementów ogrodu i rozłożyć kwiaty już w ogrodzie.
Więc w takim razie ja dobiorę sobie dwa różowe kwiaty i twoja kolej.
Ja w takim razie wybieram już element ogrodowy i wykładam sobie dwa czerwone, dwa białe i jeden niebieski kwiatek. To pozwala mi po pierwsze zainkasować naszym, na naszym polu punktowym dwa punkty za czerwone kwiatki, dwa punkty za białe kwiatki oraz umieścić na polu baryłek baryłkę białą i baryłkę czerwoną, jako że mam dwa układy kwiatków.
Dokładnie tak. Która przechodzi do mnie. Ja również dobiorę element ogrodu. Dołożę dwa białe, trzy różowe, czyli u mnie również wylądują dwie baryłki i ja dostanę pięć punktów. W momencie, kiedy zdarzy się sytuacja, że dokładamy kolejny element ogrodu, staramy się na nim układać kwiaty tak, aby kolory do siebie pasowały. Czyli w momencie, kiedy miałbym element ogrodu kolejny tutaj, to chciałbym, żeby różowe kwiaty lub białe leżały na tych polach, które się stykają, ponieważ one ponownie zaczną punktować. Teraz już w tej sytuacji, jeżeli dołożyłbym tutaj inny kolor, te kwiaty na chwilę obecną nie dają mi żadnych punktów. Lecz w momencie, kiedy dołożyłbym tutaj, załóżmy, dwa kolejne różowe kwiaty, dostałbym wtedy pięć punktów za to, że ten bukiet rośnie w danym kolorze. I przechodzimy do Twojej tury.
Tak. Ja sobie zainkasuję naszą królową i w związku z tym przesunę Bartnika o jeden pole.
Mhm. Ja dobiorę sobie pszczółki na białym kwiecie.
Ja sobie dobiorę pszczółki na niebieskim kwiacie i przesuniemy o jedno pole.
Ok, w takim razie też niebieski.
Co by tutaj... Wydaje mi się, że pójdę w kolor biały, niebieski oraz czerwony.
Raz, dwa, trzy. Ja dobiorę dwa czerwone.
W tym momencie mogę sobie dołożyć kolejny element ogrodowy. Hmm, jakby to go ułożyć, żeby to, żeby to nam...
Ok, dołożyłeś ogród. Możesz dołożyć...
Tak, tak się zastanawiam, jak go tutaj rozsądnie dołożyć.
A.
Nie mogę znaleźć żadnego rozsądnego, rozsądnego rozwiązania, w związku z tym może wybiorę inny ogród. To też mi nie da perfekcyjnego rozwiązania, ale da mi chyba możliwość ułożenia... No nie, nie ma takiego, nie ma idealnego układu. Powiem szczerze, nie wiem, czy, czy to nie jest trochę problematyczne w tej chwili dla mnie. Nie, jednak ten układ.
<laughs>
Zdecydowanie.
No cóż, staramy się.
Otóż to.
O, teraz super.
Otóż to. To był, to był ten układ, którego szukałem. Co umożliwia mi wyłożenie
Niebieskich kwiatów. Okej.
niebieskich kwiatów. Umożliwia mi wyłożenie e, jednego,
Czerwonego, no tak, chyba biały. <laughs>
chyba biały, tak, jednak zdecydowanie chyba biały tutaj położymy.
Ale teraz też, wiesz co, ja bym ten niebieski właśnie, o, tu przesunął, żeby dwa różowe dołożyć.
Tak, niebieski przesun. I tu sobie włożymy dwa różowe.
Dokładnie tak.
W związku z tym e, będę mógł dwie baryłki kolejną, niebieską i różową za układ z tych kwiatków.
Dwie baryłki, niebieską. Dokładnie.
No i dołożyliśmy sobie, tak jak Tomek wcześniej mówił, dołożyliśmy sobie do już istniejących układów, dlatego tak się staraliśmy to ładnie dopasować.
Mhm.
Za różowe kwiatki dostaję dwa punkty, za y, białe kwiatki dostaję punkty trzy i trzy punkty za niebieskie.
Dwa. Trzy razem pięć. Dokładnie, czyli razem osiem punktów. osiem punktów, dwanaście na torze. Ok. Przechodzimy do mojej tury. Co ja tutaj chciałbym jeszcze zrobić? Hmm. Biorę jeden czerwony. Ok.
Ja w takim razie dobiorę dwa żółte kwiatki.
Dla mnie nowy kawałek ogrodu. I w ten sposób dołożymy biały oraz trzy biały oraz trzy, nie, dwa czerwone i dwa niebieskie. Więc dostanę niebieską baryłkę i czerwoną. I mamy tak, trzy punkty za białe, dwa za czerwone, dwa za niebieskie, razem siedem. siedem, czyli też dwanaście.
Ja w takim razie przemieszczam się. Nie, ja pozostaję w tym miejscu, bo ty układałeś ogród, tak.
Tak, teraz możesz dobrać.
Yy, w związku...
Czekaj, a skąd wziąłeś te dwa żółte? Z którego rzędu wziąłeś te dwa żółte?
Chyba stąd.
Z tego, czyli on powinien pójść dalej.
Tak.
Ok, czyli dokładamy yy, losowo cztery nowe elementy ogrodu, ponieważ on z- zrobił pełne okrążenie.
Tak jest.
Nasz Bartnik zrobił pełne okrążenie, dokładamy cztery nowe elementy ogrodu do pięciu oraz uzupełniamy planszę yy, kolejnymi kwiatami.
I teraz możesz y, dobierać.
Tak jest, mogę dobierać. W związku z czym wybiorę sobie żółty kwiatek, wybiorę sobie różowy kwiatek i wybiorę sobie kwiatek czerwony.
Mhm. Raz, dwa, trzy.
Tak jest.
Trzy. Pomyślę, co tutaj chciałbym zrobić. Dwa białe. Raz, dwa.
Ja, ponieważ mam e, już pełną naszą planszę z kwiatkami, mogę dobrać sobie element ogrodu.
Gra kończy się w momencie, kiedy któryś z graczy dobierze piąty element ogrodu. Wtedy on może wyłożyć y, kwiaty na ten ogród i pozostali gracze mają ostatnią rundę na to, żeby dołożyć też ogrody, do, dobrać resztę kwiatów, y, żeby zrobić punkty. W momencie, kiedy wszyscy gracze będą mieli gotowe swoje ogrody, punkty są podliczane tylko za te kwiaty, które dołożyliśmy, te, te kolory. Na koniec gry liczymy dodatkowo punkty z bonusów, które zebraliśmy za komplet kolorów, baryłek oraz na koniec gry liczymy punkty za osy pszczoły, które są wkoło naszych uli. W ten sposób, podliczając wszystko, wyłaniamy zwycięzcę gry.
To pszczo pszczoły chyba.
Pszczoły?
Pszczoły to, tak mi się wydaje.
Takie miodne.
To są takie, to są ładne, miodne pszczoły, tak jest.
<laughs> Te, takie ładne, miodne pszczoły, dokładnie.
Ja w związku z tym, że użyłem sobie układ um, żółtych, mogę ostatnią z baryłek.
Żółtych dobierzesz. Mhm. dziesięć punktów to będzie taki żeton, który na koniec gry doliczy dziesięć punktów do całej puli.
No i liczymy swoje punkty. Mam trzy za żółte kwiatki punkty, cztery za czerwone kwiatki. I w tej turze więcej punktów nie uzyskałem.
Czyli razem siedem. Twój jest fioletowy, czyli na dziewiętnaście.
Przesuwamy się na pole o dziewiętnastym numerze.
Ok.
I teraz y, tura Tomasza.
Moja kolej. Mamy.
No jest taki dylemat trochę.
Ja teraz jeszcze patrzę, jakie elementy ogrodu zostały.
<laughs>
Ok. Dwa różowe. Yy, o dwa, tak?
W związku z tym nasz bartnik się tak przesuwa o dwa pola. No ja się pokuszę o zainkasowanie królowej.
Ok. Co mi tu pozostało? Mhm.
Może pierwszy żółty żeton.
Tutaj zaatakujemy trzy kolory.
W takim razie ja dla siebie dobiorę nowy element ogrodu. Mhm. Wstawimy go tutaj. I jest tak. Dwa różowe, dwa białe. Dwa różowe, dwa białe i chyba umieszczę swój ul na polu. Więc dostanę pięć punktów za różowe kwiaty oraz pięć punktów za białe, dziesięć punktów, dwadzieścia.
Ty dokładałeś ogród, więc ja pozostaję w tym samym miejscu.
Mhm.
Więc powstaną kwiatki czerwone z, z pszczółkami.
Tutaj się wybór troszeczkę skurczył. Mm.
No ta losowość tam tu nie zadziałała w tym przypadku.
Tak, <laughs> strasznie, strasznie nielosowo się ułożył. Tego ja dobiorę w ten sposób. I twoja kolej.
No ja pokuszę się o zbudowanie ogrodu z tego elementu. Czy to jest dobry pomysł? Nie.
No różowe zapunktują ponownie, ale niebieskie już nie zapunktują. Bynajmniej nie przy tym układzie.
No właśnie. To by nie było lepszy układ. Nie jest takie oczywiste wszystko. No ten układ nam, to, nie, to nam nic, nic nie daje tutaj.
Nadal to samo. Nic nie zmienia.
Nic nie zmienia nam postaci rzeczy, ale możemy sobie spróbować chyba pójść w tą stronę, co nam pozwoli wyłożyć definitywnie dwa niebieskie kwiatki
Tak.
oraz dwa różowe kwiatki
Tak.
i zainkasować. Hmm, chociaż się zastanawiam, czy ten różowy kwiatek nie, jednak nie pozostawić na planszy chwilowo i postawić tu w środek ul, żebyśmy mogli dodatkowe punkty zainkasować.
Dwa. Ul. Mhm. Czyli trzy za różowe i trzy, pięć, osiem punktów.
Trzy, cztery, pięć.
Tak?
Tak.
Razem dwadzieścia siedem. W takim razie teraz moja kolej, ja dobiorę pszczółkę.
To masz dobrą pszczółkę, a ja dobiorę sobie kolejny raz e, na pewno różowy, na pewno niebieski i wydaje mi się, że czerwony kwiatek.
Ok.
No i cóż, ja widzę, co tu się święci, bo już dobierzesz ostatni, piąty kawałek ogrodu. W takim razie trzeba uzupełnić tą planszę i postarać się zebrać jakieś punkty. Więc żółty, czerwony, twoja kolej. A jeszcze mi zabrałeś ten kawałek, który chciałem. <laughs>
No on tutaj mi pasuje. No ten, ten kawałek jest...
Ale ten będzie chyba też jeszcze dla mnie nie najgorszy.
Tak, ten, ten kawałek de- definitywnie pasuje do mojego układu. W związku z czym ja skorzystam z pszczółek. Dołożę do układu istniejącego. Dołożę sobie tutaj niebieski kwiatek.
Mhm.
I właściwie no, ten, ten żółty kwiatek nie musi wylądować na planszy, ponieważ nie przynosi on nam w żaden sposób punktów.
Tyle. I tak nie przyniesie punktów. Więc za różowe dostaniesz pięć, za niebieskie dostaniesz sześć, razem jedenaście. trzydzieści osiem, zgadza się? A, czerwone.
I, i dwa czerwone.
I dwa czerwone, czterdzieści, równo czterdzieści punktów.
Tak jest.
W takim razie ja dobieram ostatni element ogrodu, dostanę jeden punkt za to, że dobrałem ostatni. Dołożę go tu i próbujemy uzbierać jak najwięcej punktów. Tak więc, tak więc mam pięć, pięć pól pustych, a chciałbym dołożyć żółty kolor. W tym, w tym momencie gra dobiegła końca. Piotr wyłożył swój piąty element ogrodu, więc podliczamy punkty ostateczne. dziesięć punktów dla Piotra za znacznik, czyli równo pięćdziesiąt. Dla mnie sześć punktów, trzydzieści siedem i punkty za, yy, za pszczółki.
Pszczółki znajdujące się wokół ula.
Dokładnie tak.
Jedna królowa, dwie królowe i dwa układy z dwoma pszczółkami, czyli cztery punkty, to jest łącznie.
Czyli dwa punkty, razem sześć, sześć, pięćdziesiąt sześć punktów.
To jest mój wynik ostateczny.
I liczymy moje punkty. Ja mam dwa, cztery, sześć, siedem do tego ula, czyli czterdzieści cztery i sześć do drugiego ula, razem pięćdziesiąt. I tak wygląda ostateczny wynik punktowy za ule, za kwiaty, które zebraliśmy na swoich planszach. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej grze, um, jakie są wasze wrażenia, czy macie doświadczenia z tą grą. Oczywiście tradycyjnie zapraszamy do subskrybowania, do lajkowania naszych filmów i do zobaczenia w następnych materiałach. Na razie, hej!